Wszedłem do lasu, gdzie pełno jest wilków.
Okej. Dobra, przynajmniej beat na razie mi się podoba już, po paru sekundach.
A zero prawdziwków. Mam jedno serce, złamałem kilka.
A
Jeden nadgarstek, a chcę na nim kilka w chuj sygnetów A szkoda, że mam tylko 10 tych palców.
zegarków i karatów.
I szkoda, że dwa środkowe, bo wrogów w typie to nie mam dwóch. Mam jedną szyję, a kilka łańcuchów. I dużo też noszę na karku. Dlatego robię te skręty jak te linie. Szybko. Lecą te sety jak w tenisie. Ciebie lamusie mam w penisie. Kariera biegnie, a tobie to nie idzie.
Nie wiem, o czym mówisz, w Polsce jest nielegalne, więc nawet nie da się tego zrobić.
Na tapecie iPhone, Samsung, Huawei, Xiaomi, HTC. Nie wiem po prostu, jaki twoja dziewczyna ma tele.
Wymieniam baterię, bo się wypala, lubię te palenie. Lubię te walenie. Te wielkie ryby
Kurwa, te podbijki to serio jak Żabson zabrzmiało.
też mogą być. Tylko Do Syta. Ile za grama? Zależy kurwa kto pyta. Do typa dzwonię na sygnal. No bo jest lipa. Bloków szalone lawida. Burczy mi w brzuchu, no to się napycham. Życie Do Syta. Tylko Do Syta!
Kurwa, czemu to zabrzmiało jak Żabson? Co się kurwa dzieje? Halo? Ty, to tylko ja to słyszę, czy jest jakiś pierdolnięty?
Ej, zawsze Do Syta. Ile za grama? Ile? Zależy kurwa kto pyta. Kto? Do typa dzwonię na sygnal.
Kurwa, to zabrzmiało serio, jakby to była podbitka, poczekaj.
Ile za grama? Ile? Zależy kurwa kto pyta. Kto? Do typa dzwonię na sygnal. No bo jest lipa. Bloków szalone lawida. Burczy mi w brzuchu, no to się napycham.
A chuj.
Życie Do Syta.
Masterchef, nie będę trawił cię, jeśli masz mózgu warzywo.
Dobra, to jest fajne.
Zapytałem ją, czy leci na sos, to powiedziała pomidor. Gość zapytał mnie o boczek. No bo co, no bo jestem z Wołomina. Ziomy urządzają grill, no bo smażą mordą i to nie wołowina.
No nie jest zły ten kawałek nawet, spoko. A patrz ten drugi.